Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczył ich tymi słowami: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj w tę uroczystość Wszystkich Świętych może nam nie być do śmiechu, do radości. Może mamy wiele powodów do tego, żeby się smucić, niepokoić, być zdenerwowanymi. Ale dzisiaj Pan Jezus pokazuje właśnie te trudne sytuacje, że ktoś jest ubogi, ktoś, kto się smuci, cichy, łaknie sprawiedliwości, czy jest miłosierny, czystego serca, wprowadza pokój, ale przez to nie spotykają go jakieś nagrody, tylko cierpi prześladowanie. I są takie prześladowania, że wszystko złe na niego spada, kłamliwie, z powodu Jezusa. I wtedy Pan Jezus dodaje: cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. To jest droga świętości.
Są prześladowania zewnętrzne i też wewnętrzne. Trzeba pamiętać, że też i złe duchy mogą nas od wewnątrz atakować różnymi myślami, pokusami. Dlatego warto jest dzisiaj patrzeć na świętych. Święci to ci, którzy już wygrali, zwyciężyli. Święty Jan Paweł II, jak ogłaszano na placu Świętego Piotra na Watykanie, że właśnie odszedł do domu Ojca, to tłum, który tam się modlił, w pewnym momencie zaczął bić brawo. Ktoś zapytał z Polski, dlaczego bijecie brawo? Jakiś chłopiec odpowiedział, każdemu, kto wygrywa na mecie, bije mu się brawo. Jan Paweł II poszedł odebrać nagrodę wieczną w niebie. Powinniśmy się cieszyć. Czasem tak jest, że człowiek, który zwycięża w swoim życiu, osiąga życie wieczne, należy mu się właśnie takie radosne gratulacje. My nie wiemy, czy nam się uda, dlatego patrząc na ich życie, chcemy zobaczyć, że często to było normalne życie. Życie z krwi i kości. I były problemy i kłopoty, smutki, radości. I na przykład dzisiaj tak patrząc na różnych świętych, są tacy święci, którzy nas wybierają, my sobie wybieramy świętych, mamy patronów świętych. To jest, można by powiedzieć, dzień, w którym mamy imieniny nas wszystkich, naszych wszystkich świętych patronów. I dzisiaj warto tak zobaczyć, że to byli ludzie normalni, nie jacyś z kosmosu. Kto to jest człowiek normalny? To ten, który żyje według norm. Kto to jest człowiek nienormalny? To ten, który odrzucił normy i nie chce żyć według tych Bożych norm. Boże normy to przykazania Boże, Boże normy to także prawo naturalne, to sumienie. Czyste serce to inaczej czyste sumienie. Sumienie, które podpowiada: czyń dobro, a zła unikaj. To w sumieniu można usłyszeć wewnętrzny głos Boga. Nawet ludzie, którzy jeszcze nie znają Boga, którzy może twierdzą, że są ateistami, mają taką możliwość usłyszenia w swoim sumieniu, swoim sercu podpowiedzi. Gdybyśmy tak zobaczyli na przykład przysięgę Hipokratesa, która prawie pół tysiąca lat przed narodzeniem Pana Jezusa została spisana, jakieś 400 lat, to tam właśnie w tym takim szukaniu w sumieniu, w prawie naturalnym jest wyraźna przysięga lekarska, że lekarz nie będzie dokonywał eutanazji czy sztucznego poronienia.
To jest odkryte w sumieniu. I to jest życie normalne. I można by powiedzieć, że zbawienie, czyli dojście do nieba, może przysługiwać też tym, którzy jeszcze nie mieli okazji usłyszeć nic o Panu Jezusie, ale kierowali się głosem sumienia. I może właśnie spotkali Pana Jezusa w potrzebującym, bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić, byłem przybyszem, byłem chory, byłem w więzieniu, odwiedziliście mnie. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Choć zapytają: Panie, gdzieśmy Cię widzieli? Nigdy Cię nie spotkaliśmy. Spotkaliście tym potrzebującym, tym najmniejszym. I to jest droga do nieba. To jest miłosierdzie Boże. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. To jest... Nie idziemy do nieba dlatego, że zasługujemy, tylko dlatego, że Bóg okazuje nam miłosierdzie, że nam przebacza, że taką samą miarą, jaką my mierzymy, On nam odmierza. Jest miłosierny. I warto tak sobie w domu wziąć na modlitwę te 8 Bożych błogosławieństw i też może pod koniec dnia zobaczyć, czy ja rzeczywiście wszystko oddaję Bogu. Być ubogim to nie znaczy być nędznym. U Boga mieć wszystko, całym sobą i to, co posiadam i z kim się komunikuję, z kim jestem związany, to wszystko należy do Boga. Bóg nad tym panuje. To jest człowiek prawdziwie ubogi. Człowiek, który się smuci, to ten, który potrafi się zasmucić nad swoim grzechem. Żałuje za swoje grzechy. I taki człowiek zostanie pocieszony przez przebaczenie, usprawiedliwienie, przez podniesienie. Również człowiek cichy to ten, który nie występuje, żeby go zauważyli, nie krzyczy, żeby się domagać czegoś, ale jest ten, który pozwala Bogu zająć pierwsze miejsce, nawet na modlitwie. To Bóg pierwszy mówi, a jestem cichy, usłyszę Go, pozwolę Mu działać. Jakże w tym rozkrzyczanym świecie jest potrzeba cichych ludzi i naszego serca, które powinno być na wzór serca Jezusowego, które jest ciche i pokorne. Serce Jezusa jest ciche. W ogóle te wszystkie błogosławieństwa można by nazwać taką charakterystyką serca Pana Jezusa. Sam Pan Jezus o sobie w tych błogosławieństwach mówi, jaki jest.
I jest też miłosierny i łaknie sprawiedliwości, to znaczy świętości. W języku biblijnym sprawiedliwość to inaczej świętość. Czy rzeczywiście chcemy być świętymi? Matka Teresa z Kalkuty, było mi kiedyś dane mieć takie spotkanie w Warszawie na Wiatracznej. Jest tam, teraz chyba już nie, ale wtedy był taki dom dla bezdomnych, taka noclegownia prowadzona przez siostry misjonarki miłości Matki Teresy z Kalkuty. I na tym spotkaniu Matka Teresa nie tylko rozdawała różańce, ale też powiedziała takie przesłanie dla nas przyszłych księży, że ona ma taką zasadę, że mówi do swoich sióstr, iż po pierwsze już są święte. Nie, że kiedyś będą święte, tak. Jesteś ochrzczona, przyjmujesz sakramenty święte, już jesteś święta. Teraz. Po drugie, zrób wszystko, żeby tej świętości nie stracić. Chroń tę świętość, łaskę uświęcającą w sobie. Po trzecie, wzrastaj w tej łasce. Nie zatrzymuj ją tylko na tym etapie życia duchowego, tylko się rozwijaj. Po czwarte, służ tą swoją misją, świadectwem. I rzeczywiście Matka Teresa z Kalkuty pokazała taką drogę, że modlitwa zaczyna się od ciszy, od milczenia tak naprawdę, bo w ciszy jeszcze potrzeba milczenia, żeby pozwolić Bogu powiedzieć coś do serca. I w tej ciszy milczącej zaczyna się modlitwa. I wtedy taka modlitwa może zrodzić prawdziwą wiarę. Po czym poznać, że wiara jest prawdziwa? Po prawdziwej miłości miłosiernej do drugiego człowieka. A po czym poznać tę miłość, że jest miłosierna? Że pomagamy tym najbiedniejszym z biednych, tym, którzy sami sobie pomóc nie mogą, którzy nawet nie mogą poprosić o pomoc. Są tak biedni, tak słabi, tak bezradni, tak potrzebujący pomocy. Matka Teresa z Kalkuty wielokrotnie, gdziekolwiek była, nie tylko pomagała umierającym na ulicach, ale też pomagała ratować dzieci nienarodzone. Kiedyś ostrzeżona, żeby z prezydentem Stanów Zjednoczonych Billem Clintonem nie poruszała tematu aborcji, bo to taki drażliwy temat. A ona właśnie od tego zaczęła. Zaczęła się upominać o dzieci, które same się o siebie nie mogą upomnieć. To jest przykład człowieka świętego, który jest niezależny od ludzkiej opinii.
Jesteśmy w sanktuarium błogosławionego księdza Jerzego, męczennika. A dzisiaj w Apokalipsie, w tym pierwszym czytaniu widzieliśmy, że to są szczególnie wybrani w niebie ludzie, którzy opłukali swe szaty we krwi baranka. I takim właśnie przykładem jest nasz patron, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. I chciałbym tak na koniec przytoczyć jego słowa. Niech on jako święty męczennik wypowie się, jaki powinien być sens naszego życia człowieka świętego. 27 lutego 1983 roku powiedział tu w tym kościele: szatan będzie umacniał swoje królestwo na ziemi i w naszej ojczyźnie, królestwo zakłamania, nienawiści, zastraszenia, jeżeli my wszyscy nie będziemy na co dzień stawali się coraz silniejsi Bogiem i Jego łaską. Czyli wzrastać świętości to być coraz bardziej silnym Bogiem i Jego łaską. Wtedy słabnie moc szatana. Jeżeli tego nie ma w naszym życiu, rezygnujemy z sakramentów, to rośnie moc szatana. A jednak mamy okazję, jest święty czas. Miesiąc później, 27 marca, też w tym samym roku tutaj powiedział: służyć Bogu to szukać dróg do ludzkich serc. Służyć Bogu to mówić o złu jak o chorobie, którą trzeba ujawnić, aby ją móc leczyć. Służyć Bogu to piętnować zło i wszystkie jego przejawy. Święty Jan Paweł II mówił, że czuwać to znaczy nazywać zło złem, dobro dobrem i nie zamazywać. Na tym właśnie polega świętość, że jestem wyrazisty, że mówię tak, tak, nie, nie i nic, co w moim życiu jest, nie należy do szatana. Wszystko należy do Boga.